Hej skarbie, tu Kasia Freya Aligheri. Doszły mnie słuchy, że tam, tam gdzie jesteś, masz problem ze snem. No to bądź ze mną tu. Bądź ze mną tu i teraz. W tej sypialni na Widzewie Wschodzie, gdzie nie przejmujemy się już tym, o której słońce we wschodzi i budzi ludzi, ponieważ my jesteśmy już obudzeni. My jesteśmy świadomi. I teraz może usłyszysz tam, tam w ciemności, za drzwiami wojuje przyszłość. Może ta przyszłość cię niepokoi. Może dlatego nie potrafisz teraz rozsiąść się ze mną w teraźniejszości. Ale wiesz co, będziemy próbować, bo bardzo mi na tobie zależy. Zatem postaraj się wsłuchać w mój głos. Ukołóż, ukołysz <laughs> swoje istnienie. Och, Maciuś, Maciuś jest przyszłością. I tak coś mi się wydaje, że twoja przyszłość też cały czas wojuje w twoim umyśle. Walczy. <laughs> Słuchajcie, no Maciek zwariował. Stara się dostać pod blat kuchenny. Położyłam tam taką metalową sztangę i wiedziałam, że to nie jest dobry pomysł, że on sobie z nią poradzi. Bo ona jest, um, ma postać <laughs> obłom i się toczy. Ale cóż, no niech sobie przyszłość wojuje. No i twoja przyszłość też wojuje. Ale zostawmy ją. Niech ona sobie będzie takim niesfornym zwierzakiem. A my postarajmy się rozgościć w teraźniejszości. Wiesz, tutaj, w tej ciemności jest taki biały punkcik. To jest Bella. Piękna teraźniejszość. To jest piękny stafik, który wie, jak rozkoszować się odpoczynkiem i wie, jak rozkoszować się aktywnością na świeżym powietrzu. Wie, jak szaleć na całego, a potem dystansować się wobec tego szaleństwa i odpoczywać w ciszy. I wiesz, nie chodzi o to, żeby się przystosowywać. Chodzi o to, żeby istnieć. Jeżeli dzisiaj nie mogłeś spać, To porzuć już te myśli o tym niewyspaniu. Rozsiądź się w teraźniejszości. Pomyśl o tym, że to coś wyjątkowego nie móc spać, wiesz? Wiesz o tym, że jest coś takiego jak syndrom trzeciej rano? To jest tak, jakby dzień z nocą się zbiegały na całej kuli ziemskiej. Jakbyśmy wszyscy spotykali się w jednym punkcie centralnym. Wszystkie istnienia, i ludzkie, i te inne. Wiesz, ja mówię, że zwierzęta są naszą rodziną, nie tylko przyjaciółmi. Także wyobraź sobie, że to jest dar dla ciebie, to, że nie śpisz, bo możesz zajrzeć w głąb siebie i odkryć coś niezwykłego. Możesz odkryć sens życia. Te pięć minutek jest specjalnie dla ciebie. Dla ciebie, człowieku, mój człowieku. Zatem subskrybuj ten kanał, bo ja będę ci takie podarunki robić, bo cię bardzo kocham, wiesz? Pa, pa!